Szanowni Państwo, witam Państwa w gabinecie Astronoma. Dzisiaj zrobimy podsumowanie pierwszego roku działalności kanału. Zapraszam. Dzisiaj jest trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i mniej więcej rok temu wpadłem na pomysł, aby założyć własny kanał na YouTubie poświęcony meteorytom. No już wcześniej oczywiście oglądałem inne kanały dotyczące meteorytów na YouTubie. No przede wszystkim jest to kanał Marcina Cimały Meteoryty bez ściemy oraz kanał Janusza Kosmowskiego Astrokosmo. Jednak w polskim YouTubie brakowało mi takich odcinków naukowych, historycznych, muzealnych. No i oczywiście jeśli czegoś nie ma, to trzeba to zrobić samemu. Tak powstał kanał W Gabinecie Astronoma. Pierwszy odcinek pod tytułem Jak rozpoznać meteoryt powstawał bardzo szybko. osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Został poskładany w odpowiednim programie i ukazał się na YouTubie następnego dnia, czyli dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zaraz po tym odcinku powstały kolejne dwa. Pierwszy dotyczył tego, jak mierzymy wiek meteorytów, a następnie powstał odcinek na temat klasycznego, czyli starego podziału meteorytów. Po około dwóch tygodniach działalności kanału zgłosiłem się do kierownictwa Muzeum Geologicznego Państwowego Instytutu Geologicznego w Warszawie z zapytaniem, czy mógłbym nagrać meteoryt Baszkówka. Meteoryt Baszkówka przeleżał blisko trzydzieści lat zamknięty w sejfie. Okazało się, że właśnie wtedy, na miesiąc przed moim zapytaniem, został on po raz pierwszy publicznie i na stałe pokazany. Odcinek taki nagrałem, pojechałem także w miejsce spadku tego meteorytu. Dosłownie kilka dni później miał miejsce spektakularny spadek meteorytów Saint-Pierre-le-Viger we Francji. Nagrałem o tym dedykowany odcinek.
W całym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w elipsie spadku meteorytu Pułtusk byłem jedenaście razy. No oczywiście poszukiwałem meteorytów, niestety nic nie znalazłem. Nagrałem natomiast dla Państwa sześć odcinków. Trzy dotyczyły poszukiwań. Pierwszy z nich no to poszukiwania w lutym, drugi odcinek poszukiwania w kwietniu i tam poszukiwaliśmy grochu pułtuskiego, czyli maleńkich okazów tego meteorytu, oraz poszukiwania meteorytów w sierpniu, odcinek o swobodnych rozmyślaniach na temat spadku meteorytu Pułtusk. Dodatkowo nagrałem trzy inne odcinki. Pierwszy z nich na temat zagadkowego okazu meteorytu Pułtusk. Drugi przejażdżka na rowerach blisko sześćdziesiąt kilometrów w całej elipsie spadku meteorytu Pułtusk. No i ten odcinek nagrywałem z moim kolegą, astronomem, doktorem Mariuszem Gromadzkim. I ostatni, szósty odcinek z serii odcinków o Pułtusku nagrywany był w grudniu, gdzie z kolegami zrobiliśmy ogłoszenie o nowym projekcie o poszukiwaniu tak zwanego pułtuskiego byka, czyli o poszukiwaniach największego okazu meteorytu Pułtusk. W kwietniu odwiedziłem inną elipsę spadku, elipsę spadku meteorytu Morasko na północ od Poznania. Tam nagrałem dwa odcinki. Pierwszy, no to taka przechadzka po rezerwacie przyrody. Przeszedłem się wokół i wewnątrz kraterów, miałem na to pozwolenie. A drugi odcinek, no to rekonesans po całej elipsie spadku meteorytu Morasko. Także w kwietniu odwiedziłem Zieloną Górę i tam również nagrałem dwa odcinki. Pierwszy dotyczył spadku meteorytu Wilkanówko, meteorytu, który spadł w tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym roku kilka kilometrów od Zielonej Góry. Drugi odcinek nagrałem w Planetarium Wenus, w Centrum Nauki Keplera w Zielonej Górze, gdzie pokazałem kolekcję meteorytów, która się tam znajduje. Z Zielonej Góry pojechałem do Wrocławia, gdzie z doktorem Tomaszem Jakubowskim nagraliśmy odcinek na temat jak budować kolekcję meteorytów. Doktora Jakubowskiego odwiedziłem także we wrześniu i wtedy nagraliśmy odcinek na temat meteorytów historycznych.
W międzyczasie odwiedzałem giełdy minerałów i skamieniałości i w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku nagrałem trzy odcinki, wszystkie z Tomaszem Ogłazą. Pierwszy z nich nagrałem w Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie w marcu i tam Państwu pokazywałem, jak kupić pierwszy meteoryt. Drugi odcinek nagrany został w kwietniu. W tym odcinku szukałem dla siebie unikatowego okazu meteorytu i kupiłem sobie wtedy Urejlit. Trzeci odcinek nagrywany był w październiku w Warszawie i tam Tomasz Ogłaza opowiadał nam o tym, jak wyglądają świeże meteoryty. W maju wziąłem udział w seminarium meteorytowym w Olsztynie, gdzie wygłosiłem między innymi prelekcję. Udało mi się nagrać wtedy dwa odcinki. Jeden z nich to wykład profesora Tadeusza Przylipskiego na temat budowy geologicznej naszego Księżyca, a drugi odcinek to rozmowa z doktor Jadwigą Białą na temat historii polskiej meteorytyki. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wziąłem udział w konferencji astronomicznej w Neapolu. No a przy okazji tej konferencji nagrałem dla Państwa odcinek między innymi na szczycie wulkanu Wezuwiusz na temat tego, co ma wspólnego Wezuwiusz z meteorytami. Dla poszukiwaczy meteorytów nagrałem trzy dedykowane odcinki. Pierwszy dotyczył tego, czy w ogóle można poszukiwać meteorytów w Polsce wykrywaczem. Odpowiedź była tak, można. Drugi odcinek dla poszukiwaczy dotyczył kamieni magnetycznych. Ten odcinek w sumie nagrywałem w Pułtusku, czyli jest to siódmy odcinek w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim nagrany w Pułtusku. Odcinek ten nagrywałem z moimi kolegami, z Marcinem Hajwosem, który jest redaktorem naczelnym portalu meteorytowego kosmoartel kropka p l oraz z Konradem Łęckim, który po zakończeniu nagrania tego odcinka znalazł meteoryt Pułtusk o wadze sto piętnaście gram. W trzecim odcinku dedykowanym poszukiwaniom meteorytów przedstawiłem Państwu odpowiedź z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego na moje zapytanie dotyczące meteorytów. Czy meteoryty są zabytkami? Czy meteoryty podlegają pod ustawę o ochronie i opiece nad zabytkami? I czy meteoryty podlegają pod konserwatora zabytków? Odpowiedzi były następujące. Meteoryty nie są zabytkami, meteoryty nie podlegają pod ustawę o ochronie i opiece nad zabytkami, a na poszukiwania meteorytów nie jest wymagana zgoda konserwatora zabytków.
Kolejne dwa odcinki to odcinki edukacyjne. Pierwszy z nich dotyczył nazw meteorytów. Skąd meteoryty biorą swoje nazwy. Drugi dotyczył elipsy spadku. Co to jest elipsa spadku? Jak wygląda rozrzut meteorytów po spadku? Pod każdym filmem na YouTubie, czyli w opisie, są informacje, jak do mnie dotrzeć, jak mnie znaleźć. Między innymi jest tam podany mój e-mail, który widzicie Państwo teraz na ekranie. Często Państwo z tego korzystacie, codziennie dostaję od Państwa e-maile ze zdjęciami, z prośbą o rozpoznanie, czy dany obiekt na zdjęciu jest meteorytem. Niektóre obiekty przychodzą do mnie do pracy w paczkach. To jest jeden z takich obiektów, który otrzymałem od widza. Test tego, czy jest to meteoryt, wykonałem w odcinku Znalezisko widza, czy to meteoryt. Część z Państwa po obejrzeniu na przykład moich odcinków dotyczących meteorytów może zechciałaby zostać kolekcjonerami, dlatego dla przyszłych czy początkujących kolekcjonerów nagrałem dwa odcinki. Po pierwsze, jaka jest cena meteorytu, od czego ona zależy, oraz odcinek z propozycją dziesięciu podstawowych meteorytów do kolekcji. W ciągu całego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku miałem nie lada przywilej i nie lada przyjemność obcować z wspaniałymi okazami meteorytów z najlepszych polskich kolekcji. Dzięki uprzejmości dyrektorów, kierowników czy kustoszy kolekcji meteorytowych w polskich instytucjach obejrzałem bardzo, bardzo wiele meteorytów i nagrałem dla Państwa odcinki. Trzy odcinki nagrałem w Muzeum Ziemi Polskiej Akademii Nauk w Warszawie. Pierwszy odcinek poświęcony był polskim meteorytom, drugi odcinek poświęcony był światowym meteorytom, trzeci odcinek dotyczył skarbów w magazynie, czyli meteorytów i artefaktów meteorytowych, które nie są pokazywane na wystawie. Dwukrotnie odwiedziłem Muzeum Geologiczne Państwowego Instytutu Geologicznego w Warszawie. O pierwszym odcinku już Państwu wspomniałem, to jest odcinek o meteorycie Baszkówka. Natomiast we wrześniu wygłosiłem wykład na temat tego, co z nieba spada. Ten wykład został nagrany i jest to drugi odcinek z tego muzeum. W lipcu odwiedziłem Centrum Edukacji Przyrodniczej Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie i nagrałem dla Państwa odcinek z ich wspaniałą kolekcją meteorytów.
Ja pracuję w Obserwatorium Astronomicznym Uniwersytetu Warszawskiego. Mamy tutaj małą kolekcję meteorytów, dokładnie to sześć sztuk. Nagrałem dla Państwa o tym odcinek. Jeden z tych meteorytów okazał się bardzo ciekawy. Jest to meteoryt Łowicz o wadze trzy przecinek siedem kilograma. No i żeby Państwa zachęcić, dlaczego jest to ciekawy meteoryt, nagrałem o tym dedykowany odcinek. Centrum Nauki Kopernik w Warszawie posiada małą, ale bardzo fajną kolekcję meteorytów. Cztery sztuki, a wśród nich sześćdziesięciosiedmiokilogramowy meteoryt Campo del Cielo. Plany na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty już się rozpoczął, dzisiaj jest trzynastego stycznia. Na kanale znajdziecie Państwo już pierwszy odcinek w tym roku. Odcinek dotyczy tlenu w meteorytach. W tym roku chciałbym przygotować dla Państwa więcej odcinków naukowych. Chciałbym, żebyśmy nie tylko oglądali meteoryty z zewnątrz czy wewnątrz. Chciałbym także, abyśmy zrozumieli, skąd one pochodzą i co nam mówią o naszym Układzie Słonecznym. W kolejnych odcinkach spróbuję opowiedzieć Państwu o krzemianach w meteorytach oraz o stopie żelazoniklowym w meteorytach. Oczywiście mam zamiar kontynuować taką tematykę, jaka była do tej pory. Będę odwiedzał instytucje i pokazywał Państwu meteoryty. No, jedną z takich instytucji będzie Olsztyńskie Planetarium i Obserwatorium Astronomiczne. Na początku roku otwarto nową wystawę meteorytów. Wydaje mi się, że w lutym tam zawitam i nagram dla Państwa przynajmniej jeden odcinek. Umówionych odcinków oczywiście mam więcej. Zobaczymy, ile uda się zrealizować. Tak na szybko powiem, że będziemy nagrywać skarby w magazynie, w Muzeum Geologicznym Państwowego Instytutu Geologicznego w Warszawie. Kolejny odcinek będziemy nagrywać w Krakowie, w Obserwatorium Astronomicznym Uniwersytetu Jagiellońskiego, a także pokażę Państwu meteoryty na Wydziale Geologii Uniwersytetu Warszawskiego w Warszawie. W dniach dziewiętnastego i dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Polskie Towarzystwo Meteorytowe organizuje konferencję meteorytową w Zielonej Górze. W ramach konferencji tej organizowane będą poszukiwania meteorytu Wilkanówko. Poszukiwania te odbędą się w dniach dwudziestego do dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zapisy na poszukiwania, gdybyście chcieli Państwo poszukiwać meteorytów, proszę zgłaszać do mnie. Informacja oczywiście w opisie pod filmem.
Na koniec chciałbym Państwu zaprezentować szybką statystykę po roku działalności kanału. tysiąc dwieście trzydzieści subskrybentów, sto dwadzieścia pięć tysięcy obejrzeń odcinków, pięćdziesiąt pięć odcinków nagranych, aczkolwiek z powodów techniczno-prawnych nie wszystkie zostały opublikowane, przynajmniej na stan obecny, może zostaną opublikowane w tym roku. Do tego nagrane zostały trzydzieści dwa shorty, czyli takie krótkie filmy o czasie trwania do jednej minuty i nagrywane w pionie. Chciałbym tutaj podziękować wszystkim osobom, które przyczyniły się do powstania tych odcinków. Bardzo Wam dziękuję za to, że zechcieliście wystąpić na moim kanale, w moich odcinkach. Szczególnie chciałbym tutaj podziękować Łukaszowi Lewczukowi, którego muzykę słyszycie Państwo w tle prawie we wszystkich odcinkach. W odcinkach na temat poszukiwań meteorytów słyszycie muzykę stworzoną przez poszukiwacza meteorytów Janusza Astrokosmo Kosmowskiego. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków w Gabinecie Astronoma.